Pokażę Wam, jak wymienić lampę albo żarówki w tylnej lampie w Skodzie Karoq. Tutaj wewnątrz bagażnika otwieramy sobie klapkę, która znajduje się z boku, z tej strony, która nas interesuje. I odkręcamy teraz tą białą nakrętkę aż do skutku. Kręcimy, kręcimy. No teraz sprawdzam i jeszcze widzę, że troszeczkę muszę ją odkręcić. Także dalej jadę z odkręcaniem. No i teraz jak już jest odkręcone, to ta lampa trzyma się tylko na wiązce tej elektrycznej. Także jak już ją troszeczkę tutaj odbezpieczymy, to jest tutaj taki czerwony guzik, którego trzeba podważyć śrubokrętem, czymkolwiek. Można to też rękami, jak ktoś ma takie zwinne palce. Jak już wyciągniemy to czerwone, to wyciągamy od razu wtyczkę. No i mamy teraz dostępną lampę. No i teraz tak, albo wymieniamy tą lampę, albo wymieniamy żarówki. Jeśli chcemy wymienić te żarówki, które tutaj są, to są to takie cztery zaczaski przy tej wtyczce z każdej strony. No trzeba je troszeczkę podważyć i wyciągnąć. No, czasami trzeba się troszeczkę posiłować, żeby to wyciągnąć. No i wyciągamy. I mamy tutaj do wyboru niesprawne żarówki. Jeśli chcemy, to wymieniamy na sprawne żarówki. Po wymianie wkładamy z powrotem w gniazdo tą wtyczkę. To wszystko musi być włożone na klik, żeby było dobrze zamknięte, żeby tam nie dostawało się, nie wiem, niepotrzebny jakiś brud albo cokolwiek, czy woda. No i montujemy to z powrotem, tak jak żeśmy to wymontowywali, nie? Wkładam najpierw wtyczkę, zabezpieczamy czerwonym tym przyciskiem. No i tu taka ważna uwaga, tu trzeba dobrze trafić tą prowadnicę, tą czarną, dlatego że jak nie trafimy dobrze, to będzie nam wszystko gdzieś wystawać ta lampa, nie? No tutaj wkładamy. Jak ona jest dobrze założona, to wszystko potem ładnie, cała linia idzie idealnie. No i co? Pozostaje nam już tylko z powrotem zakręcenie tej nakrętki. Do oporu ją zakręcamy, żeby się lampa już w ogóle nie poruszała. I zakładamy potem klapkę na sam koniec, wiadomo, nie zaślepkę. I sprawdzamy, czy działają te żarówki. No oczywiście, że działają, nie? No i to by to było na tyle.